Hej, cześć, siemano ludzie, tutaj mister Tymek sto trzy. A dzisiaj gramy w kolejnym, e, znaczy kolejną część z tego, z całej takiej serii horrorów. Może jak ja dziwnie teraz zacząłem. E, dzisiaj ze mną jest...
No. Kuba, siemanko.
No i gra nazywa się e, One Late Night. I tutaj już patrzyliśmy w poprzednim odcinku.
No, zobaczmy z, dru z dużej litery. Dobra, nie? Login na ten No.
O, jest.
Tylko...
Password. Ghost.
Czekaj, to nie tak się pisze.
<laughs> E, dzisiaj ja nie gram, więc gra dzisiaj, znaczy dzisiaj, no w tym odcinku gra Kuba.
Hmm.
Dobra, wyjdź, whatever.
Według mnie coś tu trzeba zrobić, ale dobra. Czemu tu jest zamknięte?
Pewnie trzeba mieć łoma. Klucz uniwersalny.
No mieliśmy jakiś klucz, ale dobra.
Użyliśmy go do drzwi. Okej. Let's go to the beach.
Jakie otworzyć? Aha, dobra. Dun, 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 dun.
E, jak, jak nie pamiętasz klawiatury, to naciśnij F jeden, który masz.
Dobra. Ja sobie otworzę.
What, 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 co to było, co to było? Coś trzasnęło.
Nie, nie chcę wiedzieć. Nie chcę wiedzieć. <laughs> Nie chcę wiedzieć!
Schowaj się za krzesłem. Good. E, aha. Nie, trzeba przetrzymać ten enter.
Mm.
A, trzeba przetrzymać po prostu lewy przycisk myszki. Co to było?
Witaj, komputerze.
Cicho, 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 cicho. Nie, dobra, zdawało mi się.
Witaj, komputerze.
Taki... Czemu twoja re... <laughs> Co się dzieje z twoją rąką?
Nie mam ręki! Yep.
No nie dziwię się, skoro to jest...
Mam stąd wyjść. Aha.
No, nowo wylana podłoga, no to nie dziwię się.
Space. D. Nie mam ręki.
<laughs> Ale krzesło nie jest nowo wylane.
Wybaczcie. <laughs> Krzesło nie jest znowu wylane. Dobra.
Fuck, coś tam stukało.
Jestem cały zesrany, bo nie wiem, bo tak to jest ta druga część gry, której się przeszło już większość rzeczy.
Czy ja wiem, większość.
Znaczy no tak połowę. No P.
Huh, nie ma suki. Idziemy dalej.
Słyszałeś to?
Takie... To woda.
Nie.
She is coming.
Wiem.
I do shit. Oh. Okej, tam na sto procent już coś będzie. Mam strasznie złe przeczucia.
No też mi tak wydaje.
O! Weź sobie wodę.
<laughs> O!
Uuu, again.
A co to dało?
Nic. Again. Uuu.
Fuck.
<laughs> Wow!
What the fuck? Dobra, tam coś będzie.
Shit is weird.
Tam coś będzie. <clears throat> Przeraziłem się.
Nic. Wejdź tam. Może coś tam ciekawego będzie.
What the fuck?
Tu wejdź. Wow!
Spokojnie, panie Andrzeju. Nikt nie chce ci... Czemu ten balon tam jest?
Nie!
<laughs> Nie idę tam.
Obczaj od razu jakoś...
Nie!
Obczaj jakąś kryjówkę do chowania.
<laughs> Nie ma tu kryjówek.
Tutaj na przykład pod tym. Tu wbijasz.
Czemu to się tak trudno chodzi?
Bo są trochę lagi. Teraz hide.
Ciupkę.
Przytrzymaj. H P, super. Nie wiem, o co chodzi. Hide.
Jak on się tutaj da?
No enter, naciskam enter.
Nie ogarniam. Trochę bardzo.
Trudno się schować, no, no przyci- przytrzymaj. A może dwa naraz? A, no bez sensu.
Nie ogarniam.
Raz działa, raz działa, a raz nie. A może trzeba W nacisnąć dopiero?
No ale nie naciskałem W.
Aha, no bez sensu. Spacer.
Okej.
Mam złe przeczucia co do tego balona.
No ja też. Mm, nie chcę tam <laughs> iść.
Balon. Balon jest zły.
Nie, ja nie chcę tam iść.
Po raz pierwszy mówię, że balon jest zły.
Nie chcę tam iść. Dlaczego?
No jeden co innego.
Czemu ta ręka tak ucieka?
Ale gdyby, gdyby były dwa balony, to co innego.
Dlaczego ja tam nie chcę? Nie. Nope. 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 Witaj wodo.
Jej!
Witaj wodo. Nie.
Czy ty właśnie zasikałeś się do tego? Tak dziwnie to brzmiało.
Co? Okej, tu to jebo. Dobra, trzeba iść to obadać. Nie, wcale się zaraz nie zesram.
Wezmę zapalniczkę, <laughs> bo hel wybucha ładnie. If you want, if you know what I mean. No Boże, ten głupi balon.
Czemu on tu jest?
Czemu zaraz będziemy strali? Czemu w ogóle w to gramy? What the fuck?
Siemanko. Czemu się wywaliłem? Hide, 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 hide! Jak się zhajdować? Ogarnij tego hajda.
Yes!
Okej, hide.
Ładnie.
Nie, wszystko jest dobrze, spokojnie. To, nic się nie stało.
Tylko stramy. Na zapas.
Nie, czemu?
Czemu deszcz przenika przez ławkę?
Co? <laughs>
To kurz.
Dobra. Okej, dobra. Dobra, ciśniemy dalej. Nie wiem, jaki jest sens tej gry w sumie.
O my god. Jaka fabuła.
O, tego tu nie było, to jestem pewny.
Było.
Nie, jest, ja jestem pewny, że tego tu nie było.
Wiesz, ja mam dysleksję, ale więcej pamiętam niż ty.
No dobra. <laughs>
Dobra, mam bardzo, ale to bardzo złe przeczucia.
Ja nie chcę tam wracać. Znowu, ja nie chcę, nie.
Obczaj kryjówki.
Nie ma tu. No P. No P! No P! Nie chcę tam iść.
Son of the bitch. Kurde, ja mam takie...
Zamknij te drzwi!
Strasznie złe przeczucie.
Zamknij ten toilet. Dziękuję, dziękuję.
Oh my god. Cio, cio. Serce strasznie wali. Już nie. Niepokojące to jest.
Jezus. Dobrze. Bardzo mnie uspokaja ten pręk tej wody.
Pręk?
Pręk tej wody.
Pręk?
Nowe słowa.
Odwróć się za siebie.
Dobra, nie.
Ach.
<laughs> Nie, to jest najgorsze w tych...
Odwróć się, odwróć się.
Nie.
Albo biegnij do siebie. What the fuck is going on? Drzwi zamknij.
Nie. <laughs> Nie odwracam się! Jak się schajdować? Jak się schajdować?
Po prostu trzymaj, trzymaj.
Stefan.
O, ładnie, ładnie. W końcu się udało.
Dobra. Okej, Stefan, spokojnie. Popatrzcie w stronę drzwi. Niech się ogarnie to wszystko.
W stronę słońca!
Jak się ogarnie to wszystko.
Ci usłyszałeś?
Mhm. Już się zaczyna ogarniać.
Okej, ogarnę się. Czy ta suka niszczy mi laptopa?
Aha, dzięki, spoko. Będę <laughs> pamiętał.
No wiesz, las...
Ten komputer nie działa.
Laserami E V P się nie bawi.
Wiatrak nie chodzi.
Zepsuł się. A niech komputer się spali.
No tak, tylko że ten monitor działa.
Niech komputer się spali, skoro...
Dobra, nie, ja tam muszę teraz wyjść. Ej, gdzie jest moja ręka?
<laughs> Zjadła. O. Okej, never mind.
Dobra.
Mam straszne ciarki, ale to...
Gdzie jest moja ręka? Ja chcę widzieć moją rękę, ona mnie uspokaja.
Fuh.
Kurde, czocha mi się ręka trochę.
Ja save'nij, save'nij, dla pewności. Podejść do kompa.
Dobra, czekaj, tak.
Wiecie, jakbyśmy dedli. Napisz mi.
Me.
Mm.
A nie przez dwa.
Me.
Okej, dzięki.
Teraz password.
Echleon.
Echleon.
Pamiętajcie. <laughs>
I teraz napisz save.
Jakby login.
Czekaj. Jeszcze raz.
E, C.
Czekaj, bez login, username, username. Username!
Fuck, jaki username?
Mi.
Już napisałem mi.
No ale źle pisałeś.
Aha, że jak się, jak źle ten.
Me. Nie.
Echleon.
Echleon, Boże. E, nie, ry.
E.
E, h, e, o, n.
<laughs> Dobra.
Błąd. Kurde, co jest? Echleon.
Czy to znowu jakaś zagrywka tego? Gry, czy to specjalnie?
E, H, Elon.
Password. E.
Echelon. H, E, L, O, N.
Nie możemy zapisać gry! Czy to się z nami bawi?
Okej, czekaj. Aha!
Co? No dobrze jest chyba.
Nie.
A co? O.
<laughs> Nic, bo źle wpisywałem.
Co? Czemu? Napisz save.
Dobra, change directory, save.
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 Save. No, save taki wiecie. Game save.
Game save, save. Co to jeszcze można zrobić?
Whee!
Echo, display a line of text.
Co to jest to echo? Display a line of text. Aha, nie, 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 nie wpisuj tego. Bo wtedy znikną nam wszystkie napisy.
Aha.
Nie, i wszelka pomoc. Chyba, nie wiem.
Dobra, pali się.
Get the fuck out. No czy to jest kolejna reklama? Nie, nie to. To, nie. Za daleko. To.
No, możliwe.
iPada.
Androida.
Androida.
Kurde. No P. No P.
I am very scary.
Where is Kerry? <laughs> Where is Kerry?
I am badass.
How you doing, Robert? How you doing? You stupid bitch.
Nigga, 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 nigga.
Musiałeś wywoływać te duchy, Robert? Jesteś idiotą, Robert. Nikt cię nie lubi, Robert. Robert?
Ja pierdzielę.
Robert?
Nie biegnij, bo sprint ci się przyda. Czy on się...
Tu nawet nie ma sprintu! To jest normalne, a to jest sprint. No kurde, faktycznie.
No. No i męczy się po dwóch metrach. Bez sensu.
Muszę to bulbnąć, muszę to bulbnąć.
P, P, P.
Bulb.
Whee!
Bulb. Okej, teraz jestem szczęśliwy, mogę umierać.
I don't think so.
A, no P, no P.
Wejdź do kibla. W kiblu zawsze ciekawe rzeczy są.
Nie, ja nie. <laughs> Idź do kibla. A tak ogólnie to po ile robimy odcinki? Bo jak widzę, to chyba więcej.
Eee,
Jakieś piętnaście minut, co? Żeby...
dwadzieścia.
piętnaście, piętnaście, no.
I myślimy, że jak nie skończymy w tym odcinku, to ja niestety będę w następnym strał.
<laughs>
I ja będę grał.
Nie umiem otworzyć tego, bo to krzesło mi tak wchodzi między stopy.
Nie Helon.
Wróciłem się. Nie rób tego! Zły duch. Okej.
Śmietnik.
To był papier. A nie, dalej jest.
Nie, nie, to jest gówno.
Okej,
<laughs> Rolkowane zapa. Otwórz ten kibel.
okej,
O, patrz, gówno na wentylatorze.
dobra. Tu nic wcale nie było.
Co to było?
A dzikie dźwięki robią te kible. To był klucz ostatnio.
No.
Pamiętam to.
Wejdź tam, schajduj się.
Da się tutaj, da.
No. Nie, to te drzwi, po prostu dźwięk jest spóźniony, tak mi się zdaje.
Możliwe.
Za każdym razem.
Powinno być tak realistycznie, że można byłoby się patrzeć przez to.
Aha.
Ale tak nie jest.
To jest alfa. Nie.
To w ogóle... Ogólnie to jest indie horror game, czy zwykły, że to jest już payment, że tam...
Nie, to jest niezależne.
Niezależne, no to... <clears throat> Kurde. No penope. Nie, kocie, uspokój mnie. Okej.
Kurde, ale co z fabułą?
Może to coś jest.
Słuchajmy się w bicie serca, to to coś da, bo, za, e, bo jak słyszeliście, bicie serca pomaga nam dojść do jakiegoś
Hang in there.
miejsca.
Okej.
Hide.
Gdzie mam się niby zhajdować? Jak tu nie ma miejsca, żeby hajdować się. Please bro. Tell me it.
Aha, chyba że pod tym.
No tak jasne. No chyba aż taki chudy nie jestem.
No, ale też grubasem nie jestem, więc co.
Tak.
Hej, zgadnij, ile jeszcze masz czasu.
Nie.
dziesięć minut.
Nie. Nie, nie, nie.
Idę spać.
Kłamiesz. Chyba, że tu się da wyjść. Nie, powiedz mi, że nie. Tak, dobrze. Ci zapłaci.
Ciekawe, czy tam w ogóle można zejść.
Możliwe, że potem wygramy grę.
Wygramy grę. Wtedy dopiero będziemy mogli wyjść, a ta suka nas zabije. Świateło!
No jest dziwne.
Pieseł. Hide. Czemu się schowałeś?
Chciałem wyłączyć światło.
<laughs>
Okej, dobra. Chyba, że hide się pojawi wtedy, kiedy jest jakiś moment zagrożenia.
Nie.
Coś w tym deseń? Ale włączyłem to światło.
Hide. Po prostu się chowasz.
Kurde.
Cio. Serce bardzo szybko uderzy. On zawał! A tak na serio, nie ma co robić w tej grze. Czemu otwiera znowu to samo?
No bo kurde, chcę złapać tamtą, ale... Okej, okay, chowam się. Nie, dobra, nie da się, spoko. Gra przemyślana. Okej, otworzyłem następny. Okej.
Patrzcie, amatorzy zbudowali arkę, a zawodowcy Titanica. No sorry, ale...
Okay. No to stupid game. Potato. Nie, kanapka.
Kurde, jak ja się boję, mimo że w to nie gram.
<laughs> That's curse.
No, czy kolejna reklama tutaj jest?
Ale tu jest już dosłowna reklama, bo jest Linux i P C World, a jest taka ta gazeta.
Audi. Jeszcze U Audi. Audi.
Mm, bąbelki.
Wee! Oh my god, nie wiem gdzie iść.
Nie, według mnie tam teraz będzie coś strasznego. Już wiesz, że poszedłem tu, tak wiesz, tu będzie coś strasznego na sto procent.
No.
I tam, ha! Pal się! Nie będzie to nic strasznego, ale jak wrócisz, to zrobisz majtki.
Ale to było coś strasznego.
No było.
Coś nas goniło.
Chyba, że... O nie, no dobra.
Ale jesteśmy za bardzo zastrani, żeby zobaczyć, co nas goniło.
Dobra, okej, dobra. No ta rzecz, nie? No ta, ta, ta typa.
To typa jest.
No bo o, to jest ten z Welonem, co nie? I tutaj pisało. Bo to jest Welon. Ten Veil.
Cio.
Veil.
Nie, tu spokojnie uderzę.
Bo ten veil to jest welon.
Czy tam jest pizza? Nie, Boże.
Nie, to jest Ouija potato. Dobra, ale trzeba ogarnąć ten password. Może gdzieś tu jest opisany.
Patrz, patrz na nazwę, patrz na nazwę.
Business.
Nie.
<laughs> I ten, o! O, widziałem tutaj
O! Widzicie? To mój skill.
teczkę, a mam. Można to <laughs> włączyć. Co to jest napisane? Miche... Michelangelo, dobra. Michelangelo, będę pamiętał. A więc...
Username. Robert z dużej. I teraz Michelangelo. M I H.
A nie z małej.
Uuu, welcome Robert.
Help.
Wpisz help.
Help, bro. I wanna help, bro.
C D. No dosłownie to samo chyba to jest. Echo. Cat. Print the ten out pound. What?
No i my sobie save'a zróbmy.
Safetę na pewności. I teraz wpisz L S. L S. Bin home user devin var et.
Mówi mi coś def.
A mi var. Unicode.
Aha, un moment, y, że def musi być za tym to. Gdzie to jest? Gdzie jest ten znak? Ja zawsze mam problemy z tymi znakami. O, dobra.
Hmm, bez sensu.
Aha, no comment. Zapaka. Bin home. Home, zobaczmy home, może coś tu jest.
Homie?
Coś z tym defem?
A wpisz samo L S home. Patrz, L S home tu.
L S home, L S home. What? That wasn't funny.
Direct does not exist.
That wasn't funny, mister Spider. To nie było śmieszne.
Czemu sam wyszedł?
Czemu wyszedłem?
Co to jest? Check my driver. Przecież tego nie było.
To to jest driver.
Przecież tego nie było tu.
No nie było. Co to jest driver?
Idź do siebie do pokoju lepiej.
Aż to ogarnę.
Może tam coś ciekawego będzie. Na naszej ścianie na przykład stań.
Ta jasne.
Nie wiem, dajcie spokój. Ja już od tego momenta, znaczy od momentu, gdzie e, otworzył się e, otworzyły się wszystkie szafki tam w...
O, p, ja nie chcę tutaj być.
Ja pierdzielę!
Ja tak zawsze, to prawie zawsze się przestraszę tego.
No!
Nie.
Jak nic nie ma.
Driver.
Co? Driver.
Czekaj.
Driver. Oh my fucking god.
Czekaj, no.
Aha, dobra, to to jest to co wcześniej.
Naciśnij spację.
To może... <laughs> Da się tam kliknąć już, przykro.
Ciśnij spację. I teraz możesz.
Aha!
Why does that song keep playing?
Czemu? Przecież tu nie leci żadna muzyka. Powariowałeś, Brian!
Spacja.
Kurde. Zawsze zapominam.
Czekaj, co tu pisze?
A, to, to już było.
Magic Wipe. Inne
Może tu coś jest jeszcze.
Main menu. Czemu to wszystko jest zaznaczone na czerwono? To było zaznaczone?
Tak, było.
No. A.
Tak mi się wydaje przynajmniej. Że jestem syłem.
Dobra, to...
Czemu nie ma wyjść?
To idź do innych pokoi.
No, P.
Masakra, jak ja sram, mimo że siedzę z boku. Ja tylko patrzę ci doradzam, co mam robić, ale i tak wiem, że się posram zaraz.
A ja mam T. Mm. A ja mam T. Jak to się nazywa? Guznips. Wiesz, co są guznips?
Nie.
E, ten.
Odruch pan...
Gęsia skórka. O, gęsia skórka. Taką wewnętrzną. <laughs> Czujesz, że mu serce tak szybko bije.
No właśnie.
Why did you do this?
W tym miejscu.
Why did you do this?
Hide.
Okej,
Jak chcesz jeszcze schajdować, to po prostu naciskajcie!
<laughs> Maszuj lewy przycisk myszy.
No, nie wtedy się na stówę skłacie.
Super. Niech przestanie mi tak bić to serce.
Nie, w następ-, w następnym pokoju. Dobra, że około dwudziestu minut już mamy, także nie będziemy tego przedłużać, po prostu zakończymy tutaj. I no i w następnym odcinku ja gram i mam nadzieję, że to będzie ten <laughs> ostatni odcinek.
Nie, mi się wydaje, strasznie długie to jest.
No ja,
Ja nie umiałem znaleźć, tak <laughs> szczerze powiem, nie umiałem nic znaleźć prawie, no tylko tam kilka tych momentów było straszniejszych ogólnie z gry. No, moje reakcje były w ogóle, <laughs> ale dobra, Tymek bardziej ten, przepraszam, no i, i ten.
ja lubię poskakiwać. W sensie, ja lubię... Mam przesadną... No.
No, no i to by było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku gra MrTymek.
No, ale po prostu nie robię od tego serii z tego, także po prostu trzy, koniec.
Będą trzy cztery odcinki i tyle.
Jak coś się nie uda, po prostu zakończymy. No i tyle.
No. I tyle.
Także komentujcie, subskrybujcie, kciuk w górę nie żałujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Siemanko.